Cześć, tu wasz młody reporter Arus, a dzisiaj ze mną osoba, która udowadnia, że Minecraft to nie tylko domki typu kloc, szałasy z drabinkami oraz tysiące let's playów. Dzisiaj ze mną Sylwia, znana jako farbenemo1.
Cześć wszystkim!
Mam takie pytanie na początku a propos twoich budowli. Masz jakiś ulubiony blok, z którego lubisz budować i jest go najwięcej?
Wiesz co, mój ulubiony blok, a raczej bloki, to myślę, że jest stone, biała bawełna i deski, ponieważ kiedyś jak zaczynałam budować w Minecrafcie właśnie to pierwszy domek właśnie zbudowałam z tych surowców.
A jaka budowla zajęła ci najwięcej czasu i ile ją budowałaś?
Ile budowałam, to nie jestem w stanie określić, ponieważ nie we wszystkich budowlach liczę ten czas, tylko wbijam sobie do Minecrafta co jakiś czas, trochę buduję i wracam tam na przykład za 2 dni. Ale myślę, że najwięcej czasu to zajęła mi właśnie uliczka, która ostatnio była w oprowadzaniu w pierwszym odcinku.
A jesteś z którejś budowli najbardziej dumna, najbardziej ci się podoba?
Myślę, że ze wszystkich, ponieważ budując każdą moją budowlę staram się udowodnić, że Minecraft to nie tylko let's play i szałasy z drabinkami, że dziewczyna też coś potrafi zrobić w tej grze.
Kobiety, które grają w gry, nie są zbyt częstym zjawiskiem. To czy grasz w jakieś inne gry, czy tylko spełniasz się twórczo w Minecrafcie?
Ogólnie to spełnia się twórczo w Minecrafcie, ale poza tym to tak dla relaksu, jak już się widuję z moim chłopakiem, to często też gramy na PS-ie.
A w co gracie?
Głównie w Call of Duty oraz Naruto.
No to też fajnie. Budowanie twoich domków to jest bardzo misterna praca. Pamiętam, jak kiedyś w szkole budowałem domki z zapałek, grody. Do tego trzeba strasznej cierpliwości, której mi brak. Chciałem to wtedy rozwalić. A czy ty, jak coś budujesz, to jesteś cierpliwa, spokojna? Czy na przykład denerwujesz się, jak ci coś nie wychodzi symetrycznie?
Raczej jestem spokojna, ponieważ zawsze gdy widzę, że już mi coś nie wychodzi w Minecrafcie, coś robię na siłę, to po prostu wyłączam Minecrafta i zajmuję się czymś innym. Bo takie budowanie na siłę, no to później nie jestem zadowolona z budowli i zaczynam ją od nowa.
A gdy nie masz weny twórczej, ale jednak chcesz coś zbudować, to czym się inspirujesz?
Zdjęciami różnych budowli, które się znajdują na świecie oraz projektami z Planet Minecraft.
A nie chcesz na przykład, żeby te budowle były bardziej podobne do tych zdjęciach, modyfikować Minecrafta, by mieć nowe bloki, meble?
No staram się, żeby były one takie same właśnie jak te prawdziwe budowle, a nie chciałabym modyfikować Minecrafta, ponieważ gdy miałabym już gotowe meble, to już nie byłoby takiego wyzwania, żeby je stworzyć samemu.
To czemu nawet nie zaktualizujesz Minecrafta, bo z tego co mi wiadomo grasz na 1.3.2.
Ponieważ jednak na tej wersji mam modyfikacje do nagrywania oraz shadery i gdybym zaktualizowała Minecrafta, musiałabym nowych szukać na tę zaktualizowaną wersję, a po prostu nie mam na to czasu i wolę zostać przy tym, co mam.
Teraz mam takie pytania a propos twojego życia prywatnego. Nie są jakieś takie straszne. Myślę, że odpowiesz. Czy jesteś lub idziesz na jakiś kierunek związany z architekturą?
Jestem aktualnie w liceum plastycznym, a na podjęcie takiej decyzji to mam jeszcze trochę czasu, tak więc nie jestem pewna, ale myślałam o tym.
Aha, a czy twoi znajomi w liceum plastycznym wiedzą, że ty jesteś farbenemo1 i że twoje prace to nie tylko teczka z rysunkami, ale katedry, zamki, wieże?
Ludzie, z którymi rozmawiam, oni też głównie interesują się Minecraftem albo mają pojęcie, co to Minecraft, to oni raczej wiedzą, bo nawet tam pytają się mnie o te filmy i im pokazuję. Ale myślę, że większość klasy to tylko ci, którzy tam czasami nasze rozmowy podsłuchują, to myślę, że wiedzą.
Twoi znajomi grają też w Minecrafta, to czy zastanawiałeś się kiedyś nad budową w grupie, by budować z nimi?
Nie, ponieważ nie spełniam się w pracy zespołowej i wolałabym zostać przy tym, że buduję sobie sama.
O twórczości w życiu realnym. Czy poza Minecraftem robisz jakąś biżuterię?
Biżuteria może nie, poza tym, że kiedyś trochę pletłam bransoletki z muliny, bo też to dosyć modne u nas było i chciałam też spróbować. A teraz póki co to myślę, że nawet całkiem nieźle mi dredy wychodzą. A pytasz ogólnie o takie rękodzieło,
Tak, o takie robótki.
czy ogólnie o zajęcia poza Minecraftem?
A z zajęć poza Minecraftem to?
Gram trochę na gitarze i no ogólnie zajmuję się malarstwem i rysunki, bo to głównie są prace do liceum plastycznego i z tym jest masakra czasami.
A na jakiej gitarze grasz?
Elektryczna i klasyczna. Myślałam nad kupnem akustycznej.
Aha, dobrze, no to mam takie ostatnie pytanie, puentę tego wywiadu. Ładne budowanie to dar, czy raczej tego można się wyuczyć?
Wiesz co, nie myślę, że to jest dar, ponieważ jeżeli ktoś jest cierpliwy i ma wyobraźnię, no to myślę, że może się tego nauczyć. Bo czasami ktoś, kto włączy sobie Minecrafta, zobaczy klocki, to myśli, że da radę coś zbudować i po 5 minutach po prostu już mu się nie chce. No to zależy od człowieka. Myślę, że się tego można nauczyć.
Dobra, dzięki za rozmowę. Dla Arusa wywiadu udzielała Sylwia.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku. My się z wami żegnamy. Cześć!
Pa, pa.